Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym wideo, odcinek numer trzydzieści pięć naszej serii budowania portfolio kryptowalut z małym kapitałem. Jak wiesz, spotykamy się co weekend, aby za dwie dyszki kupić bitcoina, ale żeby było ciekawiej, za drugie dwie dyszki kupujemy altcoina i robimy dwie rzeczy, czyli porównujemy te dwie inwestycje, co się bardziej opłaca, ponieważ są ludzie, którzy twierdzą, że nie ma sensu inwestowania w bitcoina, lepiej inwestować w altcoiny, są zwolennicy bitcoina, także w tym wideo sprawdzimy po pierwsze, co będzie miało większy sens, a po drugie sprawdzimy, czy w ogóle ma sens inwestować z tak małym kapitałem jak dwadzieścia złotych regularnie co tydzień, używając strategii uśredniania kosztów. Także zaczynamy. Zanim pójdziemy dalej, pamiętaj, to nie jest porada inwestycyjna. Żyjemy w Polsce, no i niestety kryptowaluty nie są uważane za inwestycje, także takie, o takich rzeczach niestety wciąż jeszcze trzeba mówić. Ja osobiście to traktuję jako inwestycję, ty zrób co oczywiście chcesz, ponieważ ryzyko, jak i zyski są po twojej stronie. Ok, więc lecimy dalej. Jak widzisz, na obecną chwilę Bitcoin zdecydowanie przegonił altcoiny. Ja obserwuję to zjawisko już drugi raz podczas naszego eksperymentu. Jeżeli chcesz, to się cofnij do pierwszych odcinków i zobaczysz, jak to fajnie wyglądało. Na początku Bitcoin tak samo mm, przegonił altcoiny na tą stronę. Potem jednak przy, ty, przy tym gwałtownym wzroście na granicy grudnia i stycznia, właściwie to było w styczniu, altcoiny mm, zdominowały Bitcoina w siedemdziesięciu pięciu procentach. I teraz z tego, co ja obserwuję, taki pierwszy wniosek, że za każdym razem, kiedy dochodzimy do takich tych linii oporu, to zaczyna się potem cofać, jest taka huśtawka. Nie jest tak, że Bitcoin cały czas jest po prostu stricto lepszy od altów, czy odwrotnie. Cały czas po prostu jest to zmiana. Więc co będzie dalej? Nie wiem, zobaczymy. Być może na to, z tego, co się wydarzyło wcześniej, można wywnioskować, że niedługo alty powinny zacząć odbijać, bo co się wydarzyło na rynku? I to jest mega, mega ciekawe. Zauważcie, po tym wzroście nagłym Bitcoina do prawie siedem i pół tysiąca dolarów, zauważcie, zawsze jest tak, kiedy jest nagły, gwałtowny wzrost o kilkanaście procent, zawsze jest odbicie w dół. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach kryptowalut jest odbicie w dół. I to miało miejsce, zauważcie tutaj. Wszystkie praktycznie krypto poszły w dół, ale nie Bitcoin. I tu jest ciekawostka, ponieważ mi się wydaje na obecną chwilę, że skoro jest teraz taka linia oporu, że ludzie nie chcą sprzedawać, coś się jeszcze szykuje i tutaj będziemy mieli jakieś ruchy, być może w nas, na początku następnego tygodnia. To jest osobiste moje zdanie, znowu mogę się mylić, nie chcę tutaj wróżyć z fusów, jednak no tak to dla mnie wygląda, tak na chłopski rozum. Tak, jest linia oporu, wszyscy się tutaj wyprzedają, jednak Bitcoin nie. Więc co to może znaczyć, nie wiem. Póki co mamy fajne spadki na altach. Wczoraj właściwie były te największe spadki, dzisiaj już jest troszkę słabiej niż wczoraj, ale wciąż te ceny przy market capie dwieście siedemdziesiąt osiem miliardów, myślę, są bardzo, bardzo fajne.
Ok. I jeszcze kolejna sprawa, zauważcie, tak jak budujemy nasze portfolio, zauważcie, tu mamy January, czyli styczeń, mieliśmy górkę, potem spadek, delikatna górka, możemy powiedzieć, że było tak, teraz tak. I teraz ja myślę, że teraz idziemy w górę. Jak będzie, zobaczymy. Być może to są, wciąż są osoby, że Bitcoin za chwilę znów się zredukuje do pięciu tysięcy czy do czterech tysięcy, czterech tysięcy ośmiuset. Są też takie, tacy, takie osoby, które mówią, że za um, lada dzień możemy zobaczyć dziewięć tysięcy dolarów. Szczerze, nikt tego nie wie, to są czyste spekulacje, więc sam musisz dla siebie podjąć decyzję. Ja wciąż jestem optymistycznie nastawiony do Bitcoina, do krypto, no dlatego uważam, że ten weekend znów jest fajnym weekendem na zakupy, zwłaszcza że mieliśmy spore, spore spadki. No oczywiście oprócz Bitcoina, no niestety wzrósł, ale w porównaniu do naszych górek z grudnia, stycznia, dwadzieścia tysięcy dolarów wciąż jest dość nisko. No ale nic, to jest strategia uśredniania kosztów, to jest ten eksperyment, więc ciśniemy. Ok, więc na początek szybka transakcja. Ohoho. Nie z tej strony. siedemdziesiąt trzy, siedem, o, siedemdziesiąt trzy, osiem, jeden, pięć. Ale dobra. Teraz szybko wpiszemy tu do naszego kalkulatora, do naszego portfela, tak, żebyśmy mieli wszystko pod ręką. Używamy tego tutaj narzędzia po to, żeby monitorować, jak nam po prostu idzie. Tak, i wyciągać jeszcze więcej ciekawych wniosków. Więc na początek nasze wirtualne złotóweczki. Transaction. OK. I teraz wpisujemy naszego, nasz zakup. Dobrze chyba pamiętam. siedem, jeden, osiem, dwa, pięć. OK. I dwadzieścia P L N. Więc to jest nasz pierwszy zakup. I dzisiaj szybko jeszcze zerknijmy na to, jak wygląda nasze portfolio, ponieważ myślę, że warto, warto, jeżeli wierzysz w jakąś krypto i nie wiem, podoba Ci się projekt, zespół, wizja, pasja, cokolwiek w tym projekcie widzisz fajnego, myślę, warto budować sobie mocną pozycję. Co, co mam na myśli mocną pozycję? W momencie, kiedy są spadki, bo zauważcie, na większości krypto tutaj niestety wciąż są spadki, na, w stosunku do Bitcoina będzie to lepiej zapewne. Mamy więcej zielonych pól. Jednak wróćmy na złotówki. Myślę, że w mocnych projektach, tych, których najbardziej wierzysz, zdecydowanie w które najbardziej wierzysz, które powinny stanowić największą część Twojego portfolio, a ta druga pozostała część to oczywiście jakieś bardziej ryzykowne projekty z dużym ryzykiem, ale z ewentualnie dużym, z dużą stopą ewentualnego wzrostu. Jednak te mocniejsze projekty, myślę, warto cały czas mm, cały czas budować, cały czas budować na nich kapitał, tak aby w momencie, kiedy faktycznie ich założenia w tej firmie, tego startupu się spełnią, ich produkty zaczną funkcjonować, cena tych coinów także powinna pójść razem za tym. I to obserwowaliśmy to oczywiście w przeszłości, myślę, to też zobaczymy w przyszłości. Więc postanowiłem dzisiaj ponownie zakupić jednego z mocniejszych coinów w naszym portfolio, jakim jest wanchain. Rozmawialiśmy o tym kilka odcinków wcześniej, więc jeżeli chcesz, to się śmiało cofnij, jest tam parę więcej słów o WanChainie. Jednak mamy czterdziestodwuprocentowy spadek na tej krypto. Średnia zakupu na obecną chwilę jest to trzynaście, dzisiaj cena jest siedem osiemdziesiąt siedem, więc no, znów z tej naszej perspektywy, z perspektywy inwestora, uważam to za dobry zakup, chociaż jak widzicie są krypto, które mają większe minusy. Jednak tak, żeby, żeby nasze portfolio jednak funkcjonowało jak najlepiej, tak to są moje wnioski przez, z ostatniego roku. W takich momentach, kiedy są takie spadki, bardzo fajnie jest inwestować w te projekty, które naprawdę mają duży potencjał. I w moim przypadku, z tego co ja myślę, jak już wiecie, są to projekty infrastrukturalne, takie jak E O S, Ethereum, Cardano, co jeszcze, Zilliqa, tak, o czym mówiliśmy, więc to są projekty moim zdaniem, które są bardzo, bardzo mocne i podobnych projektów ja szukam tylko jeszcze na początkowej swojej drodze, chociaż wanchain na obecną chwilę, zobaczmy, gdzie jest wanchain, na pięćdziesiątym czwartym miejscu, dwieście dwadzieścia osiem milionów dolarów, dobra, to na obecną chwilę market capu, więc potencjał, no teoretycznie mamy tutaj w miliardach, tak, więc no ten X wciąż myślę razy dziesięć na ten rok jest bardzo, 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 bardzo prawdopodobny. Dlaczego tak mówię? I znowu nie bierzcie tego za pewnik oczywiście. Jednak no to, co ja dla, co, jeżeli chodzi o przewidywania ceny dla, dla wanchain, mój osobisty taki typ na to, co się wydarzy jeszcze w tym roku dla tej krypto, to jest przynajmniej trzydzieści dolarów. Ale oczywiście zobaczymy, nie wiem, nie chcę znowu wróżyć z fusów. To jest moje osobiste zdanie, dlatego ja tą krypto dokupuję. Wczoraj dokupiłem sporo tych krypto, jak i kilka innych projektów, więc zgodnie z tym, jak prowadzimy tą serię, po prostu dzielę się z wami tym, co ja osobiście też robię u siebie. Więc lecimy dzisiaj tym razem na KuCoina. Mam tutaj sto tysięcy satoshi, siedem, jeden, osiem, dwa, pięć bitcoina, podzielić na, będziemy kupować po dwa, dziewięć, dwa, osiem, sześć. dwa czterdzieści pięć WanChaina kupimy.
Ok. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Ja to sobie po prostu kupię za wszystko, co mam, żeby nie zostawiać tych drobnych. Nie ma sensu. Do naszego portfela wpiszemy dwa czterdzieści pięć, tak żeby było wszystko idealnie, wszystko zanotowane. Więc składamy zamówienie, czekamy parę sekund i mamy już to na naszym koncie. Więc wracamy do na, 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 nasz, na nasze portfolio, klikamy Enter Coins i dodajemy dwa, cztery, pięć, zero, cztery, pięć, dwa. Tak było dokładnie. One, one, wanchain, no i dwadzieścia złotych. Nie bitcoina, dwadzieścia złotych równowartość tego, co kupiliśmy w bitcoinach, tak żebyśmy mieli więcej, ponownie więcej statystyk na potem. Ok, więc bitcoin zakupiony, wanchain zakupiony, super, jest właściwie końcówka naszego następnego odcinka. Słuchajcie, jestem mega ciekaw, co myślicie. Tak, chciałbym, żebyście się też ze mną wy podzielili. Co myślicie, jakie wasze jest przewidywania dla ceny bitcoina? Ponieważ zbliża się bardzo ważne wydarzenie, zrobię o tym oddzielne wideo, bardzo ważne wydarzenie, właściwie informacja, wydarzenie dziesiątego sierpnia, co może bardzo mocno popchnąć cenę bitcoina do przodu. Nie wiem, czy to nie jest już moment, kiedy ludzie się zaczynają przygotować na ten start, tak jak niektórzy mówią, bull run. Jednak różnie może być. Ja jestem optymistycznie nastawiony, ja uważam, że cena bitcoina będzie rosła i faktycznie do tego dziesiątego sierpnia możemy zobaczyć dziesięć tysięcy dolarów. Więc jestem ciekaw, podziel się w komentarzach, jaki jest twój, twoja myśl na temat kolejnych ruchów bitcoina w ciągu następnych dwóch, trzech tygodni. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Ok, więc to było na tyle. Jeżeli była tu jakakolwiek dla Ciebie wartość, oczywiście zostaw łapę w górę. Subskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco z tymi, z tymi odcinkami, z tą serią, jak i z innymi, które prowadzę na tym kanale. Póki co, trzymaj się ciepło, pozdrawiam Ciebie serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!